Ja tylko włączyłem ten, a tu...
Od siedmiu.
Ale ty, takie... Zwolnione tempo się robi. Siemandero Black, siemandero. Kto tam jest z nami? Na naszym frysztiku. <laughs> Warszawski frysztik, warszawskie śniadanie. Kurde, co tam musi się dziać? Ja w robocie. Co się musi dziać? Nic się nie musi dziać. Wykopki są, kurde, no. <laughs>
Adi to już nie warszawskie, prawie pruszkowskie.
Ja myślałem, że my jesteśmy koło Garwolina. To Pruszków, Garwolin czy, czy gdzie? Mierzeja?
Pruszków.
No dobra, niech jest Pruszków. Siemandero!
Tam gdzie kończą się reguły, zaczyna się Pruszków.
Siemandero Auri, siemandero Łukasz.
W P R.
Siemano. Aha.
Ja z rana od razu.
<laughs> W końcu widać.
Siema W P R.
W końcu widać nie, bo musieliśmy ten po kiełbie opitolić tutaj z musztardką i, i dlatego nie odpalałem, bo nie będę z pełną gębą do was gadał, kurde, no.
Kiedyś, wiesz, w latach dziewięćdziesiątych, jak kiedyś to wiesz, to W P R, mafia przyjechała, ty.
Jeździłem do Zubra po Białymstoku do sklepu.
Ale jest fajnie. Powiem wam, kurczę, warszawska Ferajna tak nas ugościła tutaj.
Na Berlinie. Z powrotem do Warszawy się.
Jest mega. Fajne poletko mamy. Poletko, Jezus, pola mamy w diabła normalnie.
Ja
Podobno reszta ferajny jedzie do was.
kurna, ja wynajmuję tak z polecenia dziewczynie.
O! Tak?
Zapraszamy.
Pineskę wysyłałeś?
Kurna, teraz ściągnęła się z mami.
Nie? Siemandero Junior. Nie wiem, tu Konrad zapraszał, także nie wiem co tam, czy Konrad coś ogarniał, czy nie. Siemandero Damix, siemandero, cześć Przemas, siema Mati, siemanko Sebek.
Kurna,
Kurczę, no patrzcie, patrzcie, siema Teodorku.
nawet się nie pytała ani nic.
O, śniadanie na wypasie, śniadanie na wypasie, ale my już jesteśmy prawie po dwóch godzinach wykopek, także nie śpimy, zwiedzamy.
Szuka roboty na razie, no walczy, z dzieciakiem.
Szkoda, że u mnie ziemia dalej zamarznięta. O Jezus, Paweł, Junior, Malinowy i Medik jadą. O, tak?
Zapraszamy.
Ale to nie wiem, gdzie oni jadą, bo ten...
Oni jadą na ferajnę.
Gdzieś jadą.
<laughs> To ci dopiero, to ci dopiero news, kurde.
Gdzieś jadą.
Nie wiem, gdzie oni jadą, <laughs> bo my
Zatankowali, to jadą. Bogaci.
Po siedem złotych.
jesteśmy na Melmak w tym momencie, tak naprawdę.
Na Zanzibarze jesteś.
<laughs> Na Zanzibarze. Kartoflanym, kurde, chyba. <laughs> Można do was dołączyć? Można, Dago, zapraszamy. Wsiadaj. Yy, na placu zamkowym jest yy, taka kolumna, nie? Jak tam stoi taki jeden, jak zapytasz, wiesz, to pan tu nie stał, to powie, wsiądź pan w sto pięćdziesiąt siedem, potem w dwieście piętnaście przyjedziesz i wtedy tu do nas dotrzesz, no. Siema Romku, Kramerka nie oddamy, nie, nie. O, Rafi nawet odpalił, no.
No, muszę być na live'ie, no jak?
Nie komentuj, nie komentuj.
<laughs> Nie komentuj. Pozdrawiamy Podlasie, pozdrawiamy. Super, dzięki Wojtas, pozdrowionka. No fajnie jest. Jaro, Pawcio, Partyzant, Kudłaty, Rafi. Kurczę tu. Co? Co mówiłeś?
Żeby grzywkę pokazać.
Kudłaty grzywkę pokazał.
<laughs> Nie, on ma kapturo, on ma kapturo.
Potargano.
Siema Promak, siemandero.
Nie bez powodu kudłaty.
Także tutaj dzisiaj sobie kopiemy z warszawską ferajną. Jest fajnie, fajna gościna, fajne towarzystwo, wesoło, petardinho. Przy wodzie oczywiście. No, no i zepsuł, zepsuł wszystko, cały klimat zepsuł.
To co niektórzy niekoniecznie.
No. Przy wodzie oczywiście.
Przy wodzie.
Jakie wyniki? Ja już nawet dałem ksywy. Jest srebrny partyzant.
dwa zero dla nas.
To wam tylko tyle będę mówił, nie będę mówił, co się dzieje. Srebrny partyzant, międzywojenny Pawcio, <laughs> Adi człowiek plomba, kurde. Jaros King Size'a, kurde. A, kudłaty tam, dobra. No. Jerycho.
Coś tam, coś tam wykudłał.
Kurwa. Człowiek Jerycho, kurwa. Siema Darku. trzy zero dla gości, no jest, jest, nawet siedem zero dla... Nie, dla gości, nie, dla gospodarzy. Dla goście na razie, goście się cieszą. Trafiłem kopiejkę, jestem kurwa tak uchachany, jak nie wiem, no. Jedni powiedzą, ja pitole, Roxy, widzę cię, siemanko, siemanko. Jedni powiedzą kopiejki, ten się z kopiejki cieszy. Ja się cieszę z kopiejki, bo u nas nie ma kopiejek, no. I tyle, siemandero zimny, siemandero. Ale fajnie, no i czterdzieści dziewięć osób na live, a jest godzina tam przed dziewiątą, nie?
Które?
Przed dziewiątą,
Dokładnie. Piąta, no.
Za dziesięć.
ósma pięćdziesiąt.
za dziesięć. No, jeszcze tutaj trochę szamki sobie zrobimy.
I bez fenola nie wracamy. Bez fenola
Uuu,
O ma,
nie wracamy.
uuu.
o ma.
Grubo.
Siema Melins.
Uuu, może ci się zejść tutaj.
Spokojnie z petardami, co byś sąsiadów nie wystawił.
<laughs> Znalazł to
Wandziu, nie, sąsiadów tu nie ma. Tam jest kościółek, także jest ten, czuwanie i, i tych nie wystraszymy. Tu są pola, ci śpią, jeszcze jest sobota, to po piątkowym pewnie śpią.
No to, no to no to
Pozdrawiamy U K Birmingham, pozdrawiamy, smacznego, dzięki. No, Auri, nie będę mówił co za srebro, ale pewnie się domyślasz, no, partyzanta Mina mówi wszystko.
Żelu nie używa.
właśnie próbowałem to sobie zrobić.
<laughs> Tylko mówi, że zmarzł, zmarzł, musi drugą parę skarpetek założyć, no. <laughs> O, jak oni tam się chwalą, jak oni tam się chwalą. W pole, zaraz lecimy. Siema Michał, siemandero, siemandero.
No, no to, to, to ja już wracam.
Marko, Mareczku, o, a
Co ty nie mówisz, że masz
No, tu tam trafiłem.
Marek, jutro się widzimy, nie, Marku?
Jak ty poszedłeś, to trafiłem. Masz pięćdziesiąt groszy.
Siema Podkarpacie, regenerator, siemandero, siema Emilko, Emilko, kubeczek już y, Monia dostała, także kubeczek poleciał do kramerkowej Moni, a jutro Markowi dam y,
pięćdziesiąt groszy i co tam jeszcze? Kurde.
Za mało hełmu
kubeczek. Marko, jutro się widzimy, kubeczek od Emi i Andrzeja leci do ciebie, nie?
Zawias, średniowieczny.
<laughs> Wandziu, no
Średniowieczny zawias.
Masz teraz, teraz tu kopiejkę.
nie powiem, że, że nie ten, no, nie powiem, że nie ma rozgrzewki, no ale to
Ja już parkuję.
Jak tu będziemy robili za dużo rozgrzewki, to w końcu będziemy tak rozgrzani, że tu gdzieś polegniemy w jakiejś tej transzei. O kurde, <laughs> telefon wypadł.
Dawaj.
Ja pitole.
Czuło się.
Wyskoczył telefon. Kurde.
Ale spory.
No, partyzant swoje mikstury przywiózł. <laughs>
Pierwszy bocian w tym roku.
A Marcin Olszewski, znasz?
Kurde, no to tak wiesz, po ksywie chyba szybciej.
O, po ksywie, po ksywie. No skoro wiedzą, że partyzant ma swoje mikstury, no to <laughs> a jaki on ucieszony, kore. Pozdrawiamy z dzisiaj Legierskiego.
Albo czy nie trafiło ci przy
Możemy pozdrowić, no.
Nie trafiłem.
Telefon już ma dość stacji. <laughs> Nie, to jest stacja pierwsza. Wyskoczył z tego mocowania na tym stiku, stiku i tyle.
No to mi się podoba. Dla, dla żony na dzień.
O Jezus, ogóreczki podlaskie, czosneczek. Siema Bleku, my jeszcze w łóżku, ojej.
Ślejdzikowy.
Ja wam pokażę, tu jest normalnie, tu jest taki wypas.
Trzeba iść.
To
Grzebać.
Swojskie, podlaskie przysmaki, czosneczek, o.
pokancerowane jest, nie?
Patrz, jaki czosneczek, tu boczuś, wędlinki, tam ogórki, tu kubacha, kurka, no nie.
Niam, niam, niam.
Domowe mikstury, no, Rafi przywiózł podlaskie, partyzant przywiózł warszawskie.
Właśnie.
Kiełba jest najlepsza, o. Także fajnie.
Adi, tutaj podpowiadają, że i sok z gumi jagód mamy.
Tak?
Wiesz, jak jest. Nie dumał żyć bogato. Ono przyszło się.
<laughs> Na pożegnaniu Kramera moje kiełbasy z ogniska jedli, Marcin mówi. To teraz już wiesz?
A, dobra. A, to ten kolega.
A, a.
A, pozdrawiamy kolegę.
Pozdrawiamy.
<laughs> Teraz już wiedzą, teraz
No.
Ilu było do jednej kiełbasy zobacz.
zajarzyli, no.
Z jednego widelca jedli.
Wiesz, skąd cię znam? Po kiełbasie cię pamiętam. <laughs> Głupio to brzmi, ale nie wiem. Oni się cieszyli, ja tam nie byłem, kurę. Ja po kiełbasie cię nie pamiętam, no. Pawcio najbardziej się cieszył.
Ginekolog też pacjentek nie poznaje po twarzach.
Pawcio się cieszył, nie?
I się zarumienił deko.
Zarumienił się Pawcio i uciekł. Pawcio Marcina po kiełbasie pamięta, kurę. Dwie bułki są, dwa bułki, kiełbasa, wszystko jest, także spokojnie, nie? Co to? Pociąg?
Chodź, tam tory są.
No torów nie, torów nie ma, <laughs> pociąg jedzie.
<laughs> Pociąg jedzie, torów nie ma.
Widmo.
Pociąg, a nie ma.
Wiozą nam petardy chyba, żeby nam rozsiać.
Widmo.
Fajowo, fajowo. Pojedli, popili do roboty. Tak jest, zaraz się zbieramy.
Goście.
Zaraz się zbieramy, tylko chciałem wam odpalić yy, takiego krótkiego live'a, zameldować się.
Patrz, jaka ferajna jedzie, o.
Nie.
Nie, oni skręcają. Oni skręcają, to nie do nas. Pojedli, popili, no. Jaro tak stanął z tyłu, taki wypłoszony.
Chyba że ten Zygmunt na kolumnie, na kolumnie dobry znak dał sygnał, kurna, kierunek.
Pozdrowionka, Artur, pozdrowionka. Znak sygnał, a ten? O, tu jedzie do nas ktoś.
O. No mówię właśnie. Nie.
Nie, też nie.
Za dużo, za dużo ludzi.
Nie, cofają. To nie do nas, to nie do nas. To nie do nas.
Zdradziłeś Zygmunta.
Jakbym miał szofera, to bym przyjechał. Po piątkowym, Marcin pisze.
O, no to...
Paka? Rafał. Yy, jeszcze nie widziałem, jeszcze nie widziałem. <laughs> Auri, nie, nie. Siemanko, pan Kaszkiet. Siemandero, siemandero. Co? No pan Kaszkiet, no co ja zrobię, że się tu nazywa ktoś pan Kaszkiet, no. <laughs> A oni leją, pan Kaszkiet, no.
Tak się nazywa, czy tak ma na imię?
<laughs> Zobaczyli tyle chłopa, to się wycofali. No, a tu jeszcze sami, same morowe chłopaki, to wiesz, Wandziu, to jest kurę, no, nie ma Liptona, nie ma Liptona.
Pie... Pan Pieczątka i pan y, Plomba.
Pa, pan Plomba, pan Pieczątka, <laughs> pan Kaszkiet.
Pan Złoty?
I człowiek rozpoznawany po kiełbasie, kurde. Jest, Rafał, jest, jest, jest u mnie. Jest u mnie, będzie na filmie, także spokojnie pokażę. Nie martw się, jeszcze naprawdę nie miałem czasu tego rozpakować. Uwierz mi, tydzień czasu po Malcie w domu, ale pięć dni, bo już, już znowu nie jestem w domu. Jak widzicie, jestem tutaj na tych w Mazowieckiem,
Gdzie kończą się reguły.
gdzie kończą się reguły, zaczyna się Pruszków.
W P R rządzi?
<laughs> Nie ma czasu, nie ma czasu w ogóle na siedzonko, nie? <laughs> Dobra, zabieramy się jeszcze za śniadanko, trochę pojemy śniadanka i ruszamy dalej potuptać, bo mamy czas tak y, operacyjny wyznaczony przez nasze y, małżowinki do godziny dwunastej, trzynastej, bo potem idziemy sobie, siema Faki Lucky Power, potem idziemy sobie na Warszawę trochę pochodzić. Wiecie, wieśniaki z Kaszub przyjechały, nie będę mówił o Podlasiu, bo nie wiem, czy też się ten... <laughs>
Burakiem bite.
Idziemy trochę zobaczyć stolicy, stolicy na krakowskie przedmieście, idziemy na Nowy Świat, idziemy na browarka, może sobie pójdziemy pochodzić, popatrzeć trochę z małżowinkami i, i tyle, no.
Dobra. Zobaczcie tego.
Co, Rafi?
Tego z Podlasia burakiem bitego. <laughs>
<laughs> Dzięki, Melins, dziękowa, dziękowa, dziękowa. Także kochani, co, życzę wam miłego dzionka, jakby, a jeszcze takie, takie info, jakby ktoś chciał się spotkać czy coś, jutro zapraszam o godzinie dwunastej, macie na Czarnych Kciukach Macie na czarnych kciukach posta, gdzie się spotkamy jutro o godzinie dwunastej na Marszu Detektorystów. To jest pod Sejmem, tak?
Tak.
Pod Sejmem. Spotykamy się pod Sejmem i ruszamy y, całą trasą aż na Plac Zamkowy. Także kochani, jak ktoś by chciał wpaść, to zapraszam serdecznie. Spotkamy się, pogadamy, pobajerzymy. Będzie fajnie. Siema Dream Hunterku, siemandero. <laughs> Pawcio, kończą, o Pawcio.
Pawcio Blanc.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, miłego weekendu, wszystkiego dobrego, do zobaczyska.
Do zobaczyska.
No i co? Na razicho. Hejo.
Hejo.